Łódź potrzebuje budowniczego na miarę Rajmunda Rębielewskiego, wojewody mazowieckiego z pierwszych dziesięcioleci XIX wieku, który tak naprawdę stworzył Łódź, czy budowniczego na miarę prezydenta Aleksego Rżewskiego, jednego z pierwszych prezydentów po odzyskaniu niepodległości w 1918 roku. Człowieka, który zbudował szkoły w Łodzi, który zaczął budowę wodociągów łódzkich, który budował komunikację, znaczy rozszerzał zakres komunikacji, która już istniała w Łodzi, komunikacji tramwajowej. Takiego budowniczego potrzebujemy i dziś. Stoimy przed potężnymi wyzwaniami, takimi jak budowa nowego centrum Łodzi, jak przywrócenie blasku ulicy Piotrkowskiej, ale najważniejsze to tak naprawdę zmiana wizerunku miasta, zmiana jego w jakimś sensie jego tożsamości z miasta takiego, którym jeszcze widać pozostałości po przemyśle, przede wszystkim włókienniczym, który dominował kiedyś w Łodzi i które to pozostałości musimy usunąć. Liczymy na to, że pani Hanna Zdanowska, która jest inżynierem budownictwa, jak panowie wiedzą, będzie miała wszelkie dane ku temu, wszelkie szanse na to, aby z tych swoich umiejętności budowania skorzystać i to nowe centrum Łodzi, ten blask ulicy Piotrkowskiej przywrócić.
No nie wykluczacie Państwo koalicji w Radzie Miejskiej z Platformą Obywatelską?
Nie wykluczamy, to jest bardzo ładnie mnie pan wprowadził, panie redaktorze, w odpowiedź na to pytanie. Nie wykluczamy tej koalicji. Uważamy, że jest szansa na taką koalicję, ale oczywiście to dopiero jest pierwszy krok na drodze do tej koalicji. Mamy nadzieję, że kolejne kroki będziemy wspólnie wykonywać już z naszymi partnerami w Platformie Obywatelskiej, z panią prezydent Hanną Zdanowską i innymi politykami Platformy Obywatelskiej.